Dobry wieczór. Witam Was na spontanicznym live'ie. Sporo pojawiło się pytań. Ostatnio pojawia się różnych, więc postanowiłam połączyć się tutaj z Państwem osobiście. Jak macie jakieś pytania, to jest to dobry czas, żeby o tym porozmawiać. Padło pytanie o jazdę bez uprawnień, um, która jest przyznawana na okres od jednego do trzech miesięcy i w czasie zakazu, um, tego zakazu, no jakby polega to na tym, że no, jakby próby jazdy i jakby zatrzymanie, jak będziesz zatrzymany w trakcie tej, tego zakazu, no to jest to traktowane jako Fahren ohne Fahrerlaubnis, czyli jazda bez uprawnień, co w Niemczech jest traktowane jak przestępstwo. Czyli tutaj grozi to karą pozbawienia wolności do roku lub karą grzywny. Także te informacje są potwierdzone, bo potwierdziła mi to też pani doktor Kamila Matis z Kancelarii Adwokackiej z Frankfurtu nad Odrą, z którą współpracujemy już od kilku lat. No i ona też jest um, od niedawna, co się bardzo cieszę, również dla Was na TikToku, więc zachęcam, żeby y, też wejść na jej kanał. Um, na TikToku będzie pod nazwą, hmm, może tutaj pani adwokat się pojawi, to, to będę, będę wiedziała. Adwokat Niemcy, jak wpiszecie prawo karne, to e, pani Kamila Matis, e, pani doktor wyskoczy, pani mecenas wyskoczy, w sensie pojawi się e, w propozycjach na TikToku, więc mm, będzie łatwo ją znaleźć. Także ja te informacje potwierdziłam. Osoba, która o to pytała, też ją oznaczę pod wideo, które dzisiaj też dodałam. No, to jest taka jedna rzecz. Kolejna rzecz, o którą pytaliście ostatnio, to jest um, zrobienie badań M P U w Polsce.
Ym, I po pierwsze, tutaj też już nasz klient, raczej klient, stały obserwator odpowiedział dobrze na to pytanie, bo to już w lutym na ten temat nagrywałam. Te pytania się tutaj powtarzają, zaczynają się już powtarzać. Dużo macie pytań każdego dnia, ale też każdego dnia nagrywam po kilka wideo, więc te pytania zaczynają się powtarzać. Pytaliście o to, czy to można to badanie M P U zrobić w Polsce. No nie, bo w Polsce nie ma, jakby jest inne prawo, inaczej to wszystko wygląda. Ja na ten temat też nagrałam całe wideo, taki dłuższy film z panią Magdaleną Witt-Wesołowską, czyli panią psycholog transportu z Polski, które takie badania przeprowadza w Polsce dla kierowców, którzy są w sytuacji, gdzie muszą różne takie psychotesty przejść, takie właśnie związane z utratą uprawnień. Więc my porównywałyśmy na tym YouTubie podczas naszego spotkania, jak się różni, jakie są różnice. I te różnice są bardzo duże, jeśli chodzi o odzyskanie uprawnień w Polsce, a w Niemczech. Więc no nie ma takiego odpowiednika, w sensie no nie ma czegoś takiego jak badanie M P U w Polsce, ponieważ badanie M P U jest to instrument niemieckiego Wydziału Komunikacji, tego Fahrerlaubnisbehörde. Ym, no. I to jest w ogóle taka podstawowa rzecz. Jak to tak y, zrozumiecie, że to urząd w Niemczech taki ma instrument do tego, aby, um, aby sprawdzić um, to, czy dana osoba jest w stanie bezpiecznie dalej prowadzić pojazd po tym, jak jechała pod wpływem substancji e, różnych psychoaktywnych, czy za punkty karne, czy za inne wykroczenia drogowe, tak, bo to nie jest tylko, że za alkohol, czy za narkotyki, no to właśnie ten, to badanie M P U mm, pozwala to psychologom, lekarzom stwierdzić. No i na tej podstawie urząd podejmuje decyzję, co dalej. No, więc tutaj ym, nie ma polskiego odpowiednika, w sensie nie ma takiego badania w Polsce, ym, no bo tutaj ym, te urzędy, te, te, te instytucje, gdzie to badanie M P U się odbywa, no muszą spełniać określone wymogi. Z tego co wiem, jest jeden ośrodek, ośrodek w sensie laboratorium w Polsce, gdzie możesz oddawać próbki włosów czy moczu W momencie, kiedy do abstynencji musisz tą abstynencję wykazywać, jeśli jest to w Twoim przypadku konieczne, to wiem, że jest taka możliwość, żeby w Polsce sobie te badania w jednym ośrodku w Polsce te badania laboratoryjne wykonać, bo przeważnie w <laughs> naprawdę dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach to wszystko się tutaj odbywa na terenie Niemiec. To taka mała informacja. Mieliśmy jeszcze dzisiaj e, przypadek klientki, właściwie nie klientki, osoby, która napisała do nas i chciała się poinformować. To też jeszcze nie zdążyłam nagrać na ten temat wideo, ale to już, już Wam opowiem. To była sytuacja, gdzie tutaj żona się do nas zgłosiła w imieniu męża i mąż no, przez te niedługo tak miał przystąpić do badania M P U, oddać ostatnią próbkę włosów i słuchajcie, zgubi, zgubił dowód osobisty. Um, no i jakby ona tam dzwoniła po wszystkich jakichś tam ośrodkach najbliżej miejsca ich zamieszkania. No i te ośrodki, te laboratoria mówiły, że no nie, no bez dowodu to w ogóle nie ma opcji. No i ta pani do nas napisała na TikToku właśnie, co ona ma, co oni mają zrobić, żeby w ogóle no, oddać tą próbkę włosa, no bo to już ostatnia próbka, tuż, tuż badanie M P U, no i to, to by była wielka strata. Um, no i tutaj pani z tego wybrnęła tak, pani, w sensie pani z mężem, że po prostu mąż poszedł, musiał, oni pojechali do Polski i tam złożyli wniosek o nowe wydanie tego dokumentu tożsamości, tego dowodu osobistego, bo tutaj urząd, czyli to laboratorium, chciało mieć w języ- przetłumaczony na język polski dokument, który potwierdzi, no, że dokument ten tożsamości został zgubiony i w związku z tym pan się stara o wydanie nowego y, dokumentu. Więc oni pojechali sto kilometrów do najbliższego po prostu urzędu takiego, gdzie się wydaje te dokumenty, do Polski. No i jakby ten dokument był wystarczający, żeby pan mógł oddać ostatnią próbkę włosów w laboratorium niemieckim. No i tutaj pani mi też napisała, że już pan jest po badaniu M P U yy, i że zdał. No więc ekspresowo wszystko poszło, także historia zakończyła się pomyślnie.
Um, tak. Co jeszcze? Wiele też jest teraz takich tematów aktualnych związanych z legalizacją konopi indyjskich. Też będziemy mieli w tym temacie live'a z panią psycholog Natalią Bogusz z zespołu mojego Malolepsza Praxis. Więc zaraz Wam też ogłoszę, bo tutaj już mam grafikę zrobioną do tego wydarzenia. To wydarzenie odbędzie się w przyszłym tygodniu. Nie pamiętam kiedy, ale to dam Wam tutaj znać na TikToku. No i będziemy odpowiadać na najczęściej zadawane pytania naszych tutaj obserwatorów i klientów, plus właśnie te historie związane z, z tym, że nasi klienci nie muszą w niektórych sytuacjach przystępować do badania M P U w związku z Cannabisgesetz, legalizacją konopi indyjskich. Także mamy tutaj już takie historie, gdzie urząd odstąpił od, jakby ta, ta, ta sprawa została zakończona w związku z tymi zmianami od pierwszego kwietnia, tak? Więc tutaj klienci nasi się cieszą, um, bo po prostu sprawy są, że tak powiem, umarzane, tak? Zakańczane. W określonych, tutaj trzeba określone warunki spełnić. Jeżeli jesteś w takiej sytuacji, to zgłoś się do nas, napisz na WhatsAppie najlepiej. My ym, oddzwonimy tutaj, skontaktujemy się z Tobą w wolnej chwili. Często pytacie, jak się z nami kontaktować. No to właśnie ten WhatsApp jest taką dogodną formą dla nas i też dla Was. Zostawiacie tam y, swój numer telefonu ym, i, i dalej kierujemy Cię, tak, co, co trzeba zrobić. Przede wszystkim trzeba te akta przeanalizować, um, przeczytać tą sprawę i, um, no i napisać czasami odpowiednie pismo do Wydziału Komunikacji z prośbą właśnie o to, żeby urząd rozpatrzył tą sprawę ponownie w związku z paragrafem trzynaście a Fahrerlaubnisverordnung, z Anlage czwartą, czwartym, Anlage vier, Anlage cztery, Fahrerlaubnisverordnung. No i tam są te zmiany w tych paragrafach i w związku z tym urzędy rozpatrują te sprawy ponownie. I tak jak już dodałam Też na jednym ze zdjęć, z grafik tutaj na, na TikToku. Prawdopodobnie to badanie je, nie trzeba będzie do niego przystępować, jeżeli tutaj po raz pierwszy się miało sprawę za właśnie T H C, czy były niskie wartości stężenia T H C we krwi, nanogramów na mililitr krwi, mm, czy te uprawnienia nie zostały jakby jeszcze odebrane, czyli nie było tego Entziehung der Fahrerlaubnis, tylko był, tylko dobrowolnie się zrzekliście prawa jazdy. No, także dzieje się tutaj dużo mm, w tym temacie. Czasami też sami po prostu no, nie wiemy, tak? Nie jesteśmy w stanie określić w każdym przypadku, jak to będzie, dlatego no, warto tutaj zawsze ten, tego urzędu odpowiedniego, tego do Wydziału Komunikacji się zgłosić i zapytać, czy w związku z tymi zmianami, z legalizacją marihuany, z tymi paragrafami, to zmieni się coś w Twojej sytuacji. Jak masz jakieś pytania tutaj, to możesz mi to pytanie zadać. Ja tutaj czytam czat, więc możemy sobie na bieżąco o, o pewnych kwestiach porozmawiać. Co jeszcze z takich nowości? No właśnie, już mamy... Aha, no właśnie, dzisiaj miałam taką sytuację, słuchajcie, zadzwoniła do mnie pani, nie klientka, ale była zainteresowana po prostu tym, co my robimy. Sama by chciała też ten zawód wykonywać, czyli przygotowywać klientów do badania M P U, a słuchajcie, ona jest tłumaczem. I mm, powiedziała mi, jak ona współpracuje z niemiecką firmą, mm, przygo- pomaga przygotowywać klientów do badania M P U. Mm, a ta osoba, co przygotowuje, jakiś Niemiec, no nie jest psychologiem. No więc tak trochę to wszystko dziwnie brzmiało. <laughs> Ona mówi, że tam jest zestaw jakichś pytań. Ona te pytania zadaje po polsku klientowi, a zapisuje odpowiedzi po niemiecku. No nie wiem, trochę takie, taki jakiś chaos w tym wszystkim był.
Skuteczność mają całkiem ok, powiedziała. Nie wiem, co to znaczy. Ja jej powiedziałam, tak, jakie warunki trzeba spełnić, żeby być psychologiem transportu. No bo prawda jest taka, że żeby przygotowywać, prowadzić taką firmę, przygotowywać klientów do badania M P U, no nie trzeba mieć żadnych kwalifikacji. Rynek ym, jest przepełniony takimi ofertami właśnie doradców M P U, ym, szybkie przygotowanie, jakieś takie dziwne historie. No i no niestety nie jest to nigdzie tam uregulowane. Y, mamy kryteria diagnostyczne y, i tam jest napisane, że no, trzeba być tym psychologiem transportu, ale to nie jest jeszcze tak, że tak powiem, uregulowane w jakiejś takiej osobnej ustawie, tylko że jest, że tak powiem, zalecane, pożądane i w ogóle. Jak również Wydział Komunikacji często pisze ci, jak będą jacyś ludzie tu szli, to, <laughs> to są jacyś goście, więc tutaj najwyżej na chwilę nie będę nic mówić. No, trochę się wybijam z rytmu. Aha, już wiem. No i no właśnie, nie trzeba być, można być tam, skończyć sobie kurs czterodniowy, nazywać się doradcą M P U i jest super, ale Wydział do Spraw Komunikacji niemiecki zaleca prawie w każdym piśmie, żeby skonsultować swoją sprawę z psychologiem transportu, czyli Fachpsychologen für Verkehrspsychologie, to się tak nazywa. Um, no i my tutaj w naszym gabinecie mamy te kwalifikacje, tak, pracujemy najwyższymi standardami, no ale to w sumieniu tej osoby leży, tak, czy, czy i jak ona pracuje i jakie ma doświadczenie i jak potrafi prowadzić te procesy psychologiczne, bo to naprawdę można, mm, no nie wiem, no nawet ta, ta pani, ta tłumaczka sama powiedziała, że są firmy, które nie chcą, żebyś zdał tego badania. Nie wiem, jakoś tego nie potrafię sobie wyobrazić, ale chyba chodzi o to, że no o kasę chyba, no bo o co, nie? Że chodzi o to, że co, pójdziesz, zapiszesz się do tej firmy, oni cię przygotują, nie zdasz i co, przyjdziesz do nich jeszcze raz? No nie, bo często jest tak, że jeżeli ktoś jest, no nie zdał tego badania, no to mm, przeważnie Jeżeli powodem niezdania jest jakieś kiepskie przygotowanie i on to czuje, i to on nie pójdzie drugi raz, taka osoba nie pójdzie drugi raz do, do takiego, no do tej firmy nie wróci. No bo często klienci, którzy do nas się zgłaszają, oni byli tam w jakiejś firmie i mm, przygotowywali się, nie byli zadowoleni. No i, i to tak wyszło, nie? Że yy, no, nie mają tego zaufania. Chyba. My też mieliśmy taki, taki przypadek. O, pojawił się pan Tom z Hamburga, pan policjant. Witam serdecznie, <laughs> przesyła róże. Dziękuję. No, więc mieliśmy też taki przy, przypadek klienta. Co on zrobił? Aha, no że on nie zdał u nas po przygotowaniu w naszym gabinecie, nie zdał badania, ale dlatego nie zdał, że nie był z nami do końca szczery, że nie, no nie powiedział ważnej rzeczy. I psycholog na badaniu M P U zapytał go o to, no i później wyszło, że no faktycznie zataił tą prawdę, nie było to tam w, w aktach napisane, mm, no i nie zdał tego badania. No to naprawdę się rzadko zdarza, dlatego zawsze mówimy, że trzeba tutaj, e, im bardziej wszystko opowiesz, tym to jest na twoją korzyść. No a jak coś się próbuje tam ukryć, zataić, no to, no to może to wyjść na badaniu. A jak to wyjdzie na badaniu, nie jesteś przygotowany może, żeby tak wytłumaczyć, wyjaśnić psychologowi, dlaczego tak było, a nie inaczej, no to wtedy no, jest prawdopodobne, jest szansa na to, że, że się nie zda tego badania. Tu było... Już czytam pytanie. Mm, witam. Te trzy i pół nanograma na mililitr jeszcze nie zatwierdzili? Kiedy to wejdzie? No właśnie, jeszcze nie zatwierdzili, tak, że to cały czas ta e, Grenzwerte, tak, ta <clears throat> wartość ym, to jest jeden nanogram na mililitr. Dokładnie, nie zatwierdzili. A jak tutaj e, będę miała jakieś informacje, no tak jak mówię, współpracujemy tutaj em, z kancelarią adwokacką, tutaj pan Tom z Hamburga też jest bardzo aktywny, więc cały czas, kto będzie miał te informacje pierwsze, to my tutaj się informujemy wszyscy na bieżąco i będziemy Cię informować o ile, kiedy i, i co, jeżeli będą jakieś zmiany. Więc to jest też taka ważna informacja, te zmiany tej wartości granicznej T H C, aktywnego składnika marihuany, nanogramów na mililitr nie są jeszcze zatwierdzone, to trzy i pół, ale urzędy już, um, no, już działają zgodnie z, ze zmianami, tak? Czyli jak są te niskie wartości T H C, tak jak tu już wcześniej mówiłam, poniżej trzy i pół, no to mamy już przykłady klientów, że po prostu nie, nie musieli do badania przystępować, sprawa została umorzona, postępowanie zostało zakończone. Dobra, no. Więc dzieje się tu dzieje. <laughs> Dużo się w tym temacie dzieje. Dobra, co jeszcze tutaj? E, czyli tak, będzie w przyszłym tygodniu live, to już Was serdecznie zapraszam z panią psycholog Natalią Bogusz. Na wszystkie Twoje tematy tutaj odpowiemy na bieżąco. Mm, plus ten Cannabis Gesetz to będzie w każdym live'ie pewnie poruszany. Mm, co się jeszcze działo? Aha, to Ci już opowiedziałam. No to chyba wszystko już Ci opowiedziałam, co chciałam. To taki spontaniczny live, ale no to tak jak mówię, o różnych godzinach sobie tutaj wchodzę i jak już się nazbiera dużo tematów, no to nie można pisać komentarzy. Uhuhu. Dobra, tutaj pan Tomi napisał, że nie można pisać komentarzy, a ja widzę, nie, ja tutaj widziałam, że można było napisać komentarz. Ktoś mi tutaj napisał. Mm, aha, tylko dla Abo. Ojej. To, to nie wiem, czemu tak jest i nie wiem, jak to zmienić. Zaraz to zmieniam. Ym, bo ja nie wiem, o co chodzi z tym abonamentem. <laughs> Przepraszam Was za to. Ym, mówić, zmienić. Przepraszam Was za to, bo ja tutaj, no tak, nagrywam sobie live, live'y, ale jakby nie wiem, o co chodzi z tym abonamentem. Yy, no. Więc ja to postaram się zmienić, tak, żebyście mogli zadawać pytania, a nie musieli tych abonamentów wykupywać, jeżeli to coś trzeba kupić, bo pewnie tak. Wiem, że tam niektórzy mają jakiś abonament wykupiony, ale no to chcę, żeby te live'y były dla Was za darmo. Żebyście mogli... Ja musiałam zapłacić, ojejku, dobra. A ile Pan musiał zapłacić? <laughs> Jestem ciekawa, co tu się dzieje. Mm. No widzę, że jest sub, sub, czyli subskrybent.
No dobra. Czyli chyba będę musiała coś zmienić w ustawieniach. Dowiem się, jak to zrobić. Um, no bo może jest więcej pytań, ktoś by chciał zadać pytania, a nie może. No więc to tak trochę głupio wyszło. Um, jak ktoś wie, jak to zmienić, to ja mogę to teraz zmienić i chętnie to zrobię. Tylko nie wiem, czy w trakcie live'a to mogę robić. Wejdę w ustawienia, słuchajcie, zrobimy eksperyment. Ustawienia komentarzy, o, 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 o. Zezwalaj na komentarze, mam włączone. Płatny komentarz. Co to jest? Płatny komentarz. Aby odblokować, ukończ program rozwoju trój... Ojej, nie wiem, nie wiem, nie wiem. To już się robi zbyt skomplikowane dla mnie. Filtruj komentarze? Hmm. Nie, nie, ja nie filtruję komentarzy. Ja wszystkie komentarze tutaj przyjmuję. A jak są obraźliwe, to od razu dajemy ripostę. <laughs> Więc nie boimy się tu komentarzy. Przyjmuję wszystkie na klatę. Um, hmm. Trochę się tu... Jak ktoś już jest, musi iść, to tu nie będę wstrzymywać, bo teraz tak trochę technicznie będę się męczyć z tym, a nie merytorycznie, więc nie będę Ci tutaj zabierać czasu. Jak możesz mi jakoś napisać, jak to ustawić, no to chętnie. Mm. Jeszcze raz wejdę może w live. Ustawienia live'a. Prezenty live. O właśnie, to jest coś takiego, ale nie. Um, hmm. Komentarz. Ustawienia. Hmm. Hmm. No nie wiem. Wiecie co, ja chyba będę kończyć tutaj i sobie to na spokojnie ustawię. I kolejny live już, yy, no mam nadzieję, że każdy będzie mógł zadać pytanie, co chce. Jeżeli masz pytanie, chcesz je tu zadać, a nie udało ci się teraz przez jakieś ograniczenia subskrypcji, to mm, zostaw mi wiadomość prywatną albo pod jakimś wideo, to y, ja się do tego y, odniosę. Możemy się tak umówić? Mam nadzieję, że to będzie tak, taki, tak, taki um, no, fajna rzecz też, nie? Bo, um, bo teraz nie umiem tego ustawić, a szkoda też mojego i waszego czasu. Także dziękuję za dzisiaj. Parę tematów sobie omówiliśmy i do zobaczenia w kolejnym live'ie. Dobranoc.